Leon i Kruk. Pamiętajcie, że... Nie pamiętajcie, tylko powiem, pamiętajcie o konkursie z kartami. Za kilka dni spróbuję nagrać live'a, nie wiem. Dzisiaj mamy do otworzenia Big Boxa i zagramy kilka rundek postaciami. No to co, zaczynamy? Co? Dwójka? Gadżet? Uuu, dwie, nie spodziewałem się. Big Boxa dwie nowe rzeczy. Mhm. Czekaj, czy już gadżet jest? Bo nie spodziewałem się, nie wiem. Dobra, czyli brakuje nam teraz, liczymy. 1, 2 star powery, 4 star powery tylko. 4 star powery i nic więcej. Za kilka spróbuję zrobić, ale tak, no to zagramy sobie na pewno Lu, bo do Lu mam ten gadżet. I do Shelly Star Powerem. Pamiętajcie, że mój kolega Vito Kloc nagrywa film, nagrywa live'a. Pamiętajcie, żebyście wpadali do niego. A my nagrywamy. I ten mój kolega nie nazywa się wcale, jak mówiłem, tylko żartowałem z tego imienia. Nagrajcie, powiedzcie, czy mam zrobić na przykład jakiś film z... Jak wam to powiedzieć? Czy zrobić jakiś film na przykład z jakiegoś... Jak wam to powiedzieć? Z jakiegoś oceniania filmów. Bo też mogę. Za 3 albo 2 dni zrobię kolejny taki opening małego Big Boxa. Nie mam ochoty na 3. 3. Dobra, 7. miejsce. Nic nie straciłem i tak. Naprawdę ładnie to wygląda ten gadżet. I zagramy jeszcze Shelly. Przeczytamy sobie opis. No nie, no na tutaj muszę to przedstawić. Przeczytajmy. Shelly Shock. Czekaj, może sobie, dobra, tego nie będę czytał, bo mam na języku angielskim. Założyłem, dobra, założyłem. Dajmy teraz tutaj. Wbijajcie do tego klubu. Jest tak, ja, czyli Olek, Vito Kloc, mój kolega, on nagrywa live'a. Jeszcze jest dwóch z moich kolegów. A nie będę ich imienia podał, bo nie mam ochoty. Możemy zagrać z Vito Klocem, ale to nie. My dzisiaj próbujemy to. Ja spróbuję jak najszybciej, ale nie wiadomo, może nawet pojutrze, mogę, najszybciej to pojutrze. Bo już i wypróbujemy jeszcze skórkę do pułkownika Rapsa. Nie! O, jest, działa. Serio, o nie. A!
Jezu, no. Zauważyłam, że lubicie filmy z Amogi. Dzisiaj jeszcze tak w nocy wleci jeszcze film z gry Amogi. Jeszcze dzisiaj, jeszcze będą dzisiaj dwa filmy, obiecuję. Tylko na pewno jeszcze jeden będzie jakiś. Spróbuję z Witoklocem nagrać film, ale na razie nie dam rady. Na kilka dni dopiero. No nie. Nie! Nie, no nie, to dobra. O, piąte miejsce, no nie jest źle.
Let's go get it.
I tak, mamy już, jak widzicie, a ile potrzebuję do kolejnego poziomu? Uhuhu. Dzisiaj jeszcze chcę tego Franka zdobyć, a jeszcze jakąś postać na 10. muszę zdobyć. Jaka postać jest jeszcze na 9? Tak, jeszcze spróbuję Jackie. Jackie to tak bez nagrywania, a Franka to teraz z nagrywaniem. A bez nagrywania zdobędę. O, do Franka mam też dwa Star Powery. No i gramy. 14 Star Power, że ma więcej, Frank ma więcej życia. Słuchajcie, pokażę swoją twarz. To jest bardzo fajny wniosek. Tylko są dwa wymagania. Są dwa akurat wymagania. Wymaganie jest takie, trzeba mieć 500 tysięcy, 500 subów, 500 chyba tysięcy, 500 subów i za 100 łapek w górę. To są wymagania, żebym swoją twarz pokazał. Naprawdę chcę to zrobić, bo wrócę pokażę. Muszę uciekać. Uciekaj, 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 uciekaj. O, kto się tu lubi? O, sorki. Kto się chce się zaprzyjaźnić? Bardzo cię serdecznie pozdrawiam. Nie, nie! O, Stu tam jest, dobra. Zabijemy cię, Frank. Ja jestem Frankiem. Nie, Poko, Poko, nie! Nie!
Sorry, ale byłem pierwszy. No nie, no chyba sobie, dobra. Biorę ulta i biegnę. Nie mam ochoty. Ja mam... Ale to jest prawda, on mnie przede mną to umrze, bo ja mam najwięcej. No i wygrałem. Wow. Naprawdę. Słuchajcie, myślałem, że przegram. Plus 10 od razu. Pamiętajcie, Wito Kloc nagrywa teraz, wiecie, live'a. W komentarzach napiszcie napiszcie na przykład Megabox. Napiszcie w komentarzach Megabox, to wam przypnę serduszko. I powiem wam tylko tyle, że gram sobie teraz tego live'a też nagrywa. I pamiętajcie, wpadajcie na niego do kanału. I do mnie też wpadajcie na kanał. Pamiętajcie, moją twarz pokażę za... Dobra, nie będę 500, 250 tysięcy subów. I jeszcze za jeden warunek. 100 łapek, nie, dobra, 50 łapek w górę. To są moje wymagania. I pokazuję twarz. W jednym z odcinków pokażę moją własną twarz. Nie podróbę. A już na 500 tysięcy subów powiem, do której chodzę szkoły. Tak, dochodzę do szkoły. I powiem, gdzie możecie spotkać mnie i Wito Kloca. I powiem, z której jestem klasy, gdzie jest moja szkoła i to. <laughs> Ej, ale to było dobre, idealne. Nie, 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 szybko, dół, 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 dół. O, u, u, u. Nie wiem, tam niby mam mało, ale naprawdę. Co tu się dzieje? No i co? No i co zrobisz sobie? Próbujesz końca zrobić się to. Tak sobie były takie ogólnie.
O nie, ta pamięć zła. Ale ona mnie zrobiła! Zdradziła mnie! Jesteś zdradziecka i tylko tyle ci powiem. Ta pan mnie zdradziła. Przy okazji wam pokażę jeszcze jedną ciekawostkę, ale to będzie później wam tą ciekawostkę pokażę. Przy filmie z Among Us, to wam tą ciekawostkę akurat pokażę. Czyli nie wiem, film może będzie o 20 tylko któryś. Gin. I teraz moja kolej, i teraz lecimy. Tu, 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 tu. A nie, ta zła emotka, matko! Jezu. Pamiętajcie, nie będę już używał mojego prawdziwego imienia, żeby nikt mnie nie zarzucił hejtami. Będę pod przykrywką, będę nazywał nazwę mojego kanału, bo nie mam ochoty nazwę mojego imienia, bo znowu mi ktoś będzie hejtował, jak w jednym chyba odcinku ktoś mi hejtował. Chyba. Serio. No, chyba mniejszy piąte, że film, ale pojawiły się. Możecie napisać, jaką grę mam sobie na przykład pobrać, czy Plants vs Zombie. Napiszcie, jaką grę byście chcieli na modach, bo niektóre gry mam na modach. Podajcie nazwę gry, a ja sobie, jeżeli wam przypnę serduszko, będziecie się zgłaszali do konkursu z kartami, to jeszcze będziecie... Czekaj, co ja chciałam powiedzieć? Czekaj, nie pamiętam. Ale pod koniec wam chyba sobie przypomnę. Tu. Nie! Znowu to samo.
W ciągu live'u mogę wam dać. Tylko nie wiem, na pewno do live'a zaproszę kolegę Witokloca, bo nie będziemy się normalnie komunikować. I tylko jeszcze jedno wam powiem, sorry, że jeszcze z Witoklocem nie nagrałem tego odcinka. Tylko że po prostu na razie nie mam czasu, bo muszę się więcej uczyć, mam wciąż sprawdzianów. Jakbym miał troszkę mniej sprawdzianów, to bym mógł to nagrać, ale mam trochę więcej zadań, jeszcze muszę trochę nadrobić w Brawlu. No rozumiecie, typowe. Kariera youtubera to jest trochę trudna. Musisz zmontować film. Na razie to nagrywam na telefonie, ale z tymi live'ami to się boję, co będzie. Naprawdę. Nie! Nie we mnie, geniusze! Nie we mnie! Zabij bula, zabij bula, Serio, dobra. Ładnie, ładnie. Miał możliwe możliwości. Jak to ci dziwnie się mówi. Możliwe możliwości. Będę miał ile? Tak, to... Film się akurat zakończy za jakieś chyba 6-5 minut. To nie wiem, no może nawet krócej. Chcę wystawić tylko jeszcze 10 pucharków Frankiem i może i już koniec będzie filmu. Powiem wam tylko tyle, że naprawdę... O, znowu jestem tam. O nie! Dobra, Edgar musiał mi pomóc. Edgar! Już byliśmy przyjaciółmi! <laughs> Chyba sobie żartujecie. Amber. <laughs> Dobra, game over. Ile dostałem za drugie miejsce? Jestem ciekawy tylko w ogóle. O, Vito Kloc. Zapraszam mnie. Czekaj. A piszę...
Hej. I, A, I, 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 A, I. Nagrywam film. Zobaczymy, co mi odpisze. Ale tylko podgłośnię sobie, o. Podgłośniłem. To będę te pucharki, tylko chcę zobaczyć, co napisał. Hej, nagrywam film, ty pisz. Ja robię live'a. Czekaj, co? Co napisał? Dobra, napiszę. Dobra. Sorry, Wiktor, ale muszę odejść, bo nagrywam live'a, co ja gadam w ręce. Nagrywam film. Sorry, że tak trochę tak 17 minut. Po prostu chodzi o to, że ty po prostu mieć to za sobą, rozumiecie, jak to jest. Masz już to dość, nie masz ochoty już dalej tego kręcić i przychodzi na przykład jakaś osoba i ci mówi: ej, o, na przykład jak ja byłem, nie, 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 dobra. Super. Drugie albo pierwsze miejsce, wszystko zależy, muszę drugie miejsce, trzecie, hej, czwarte muszę mieć, ej, ej, muszę to wyrobić, hej, 2 minuty, ej, ej, ej. To prawda, 2 minuty zrobię challenge. Wbiję sobie ten 10. poziom Jackie, jak nie będę już nagrywał filmu, jak wrzucę ten film, to biorę się do roboty i biorę Jackie zdobędę dzisiaj wam. I będę miał 1500. Powiem wam, są. Z Wiktorem się zaraz skontaktuję po tym nagrywaniu, jak wyślę film. Co, serio? Bibi tu była. No nie no, idź stąd, głupia jest Bibi. Chodź Bibi, no, chodź.
I co powiesz na to, Bibi? Co? Co powiesz na to? Ej, to jest było dobre, ból takie buuu i takie przychodzi taka Tomek, pipi i taki Tomek przychodzi i niszczy wszystko. Teraz ty, Bull, się zabawiasz w to samo. Naprawdę, Frank i Bull to są chyba jedni z najlepszych postaci Brawlu. Bibi zabił, Daryl zabił Bibi. Musimy go zabić. Dobra, przychodzi. O. Serio, trzecie miejsce? Serio, jedno. Ile jest już jest? Już jest 20 minut. 20 minut nagrywania aż. 20, jeszcze do toalety mi się chce. To już niech to przyjdzie czwarte, piąte miejsce, naprawdę. Chcę już mieć koniec tego nagrywania. Jeszcze muszę wrzucić to na YouTube jakieś 20 minut. Przyciszę trochę, bo nie mam tak głośno. Sorry, że nie będę dzisiaj grał porucznikiem tą skórką, ale nie mam czasu. Dobra, jeszcze drugi film Brawla dzisiaj wyrzucę i nagram, jak będę grał porucznikiem Rapsem. Może być? Pamiętajcie o napisaniu w komentarzach. Napiszcie w komentarzach Mega Box albo Big Box, to wam serduszko przypnę. O nie. Moje pani, na ciebie tego ulta wywalę. A co ty myślałaś? Dlatego jest bardzo fajny ten ult, bo ona... Bo...
Dobra. Tak! Jest nagrany. I tego jest poziom 20 frankiem, 300 żetonów, 480. Nie, nie, 1480. I jeszcze dzisiaj to będę 50. Mam jeszcze kogoś poza Jackie? Poza Jackie, poza Jackie. Zobaczymy. Czyli ich nie mam. Ich nie mam, ich nie mam, ich nie mam. Jego, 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 nie? Jego, jego. Aha, czyli tylko Jackie. To zrobię to później, ale najpierw sobie to wiem. I tak, dolu dropnęliśmy i powiem wam tylko tyle, że naprawdę to był udany odcinek i to jest chyba najdłuższy, jaki nagrałem. Wpadajcie do mojego kolegi i tylko tyle wam powiem. Pamiętajcie o konkurs z kartami. Nara.